Siemano, z tej strony Awesome.pl, a to mój kolejny odcinek z Torchlighta. I ciśniemy naszym berserkiem. Idziemy na kolejną misję. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ciśniemy do kolejnej gwiazdki. Po drodze na nas nawalać jakieś pedały. O, coś z niego wyleciało. Boże, to naciskanie myszki jest takie dołujące. Dobrze. Ciśniemy, ciśniemy. One są serio na jednego hita, ale to pewnie dlatego, że taki jest mój poziom trudności, a nic nie poradzę. What the fuck, mnie też tak ubiły. Giń. Tak w ogóle to sobie dam gdzieś tutaj. Dobrze. Giń. Dobrze. Jest ok. Idziemy do gwiazdki. Tędy. A jesteśmy już przy gwiazdce, ale jeszcze tych. O! Czemu tak mało wziąłem? What the? Giń. Ratuję cię! Nie zginiesz, kiedy ja tu jestem. Tam je iść. Na to wychodzi. Ładowanie, ładowanie i po ładowaniu. No cóż. O, tak, już jesteśmy dobrze. Stepy świątynne. Odszukaj strażnika. Dobra, musimy go odszukać. Dlatego nie będzie mi potrzebna minimapa. Giń. Jest, mamy czwarty level. Ale to i tak nie jest za duży wyczyn. Trzeba go zabić. Giń. Fredka, bij ich. Dobrze. Jezu.
Giń. Cisnę mu po 10. Dobrze. Miksturka zdrowia, płócienna kamizelka jakaś. Spokojnie. Mamy odszukać świątynię, Boże, zmienię strażnika. A, tak, mam go chronić, dobrze. Okej. Ale tam. Na takich już pobocznych w sumie jest na nich exp, ale nie chce mi się na nich tracić czasu za bardzo. Aha, dobra, tam jest gwiazdka, więc o, tu jest skrzynka. Uuu, gold. Dużo złota. Giń. Dzięki za wskazówki, już troszeczkę wiem, jak się otwiera skrzynki. Nie chce mi się z nimi bić. A dobra, z nimi... O kuźwa, jakiś... Jakie tanki, ty. Co, ich mam sam wziąć? Dobra, jeśli chcecie. Jezus Maria, co to się dzieje, nie? Jakiś wachmistrz, kuźwa, co to jest? Jakiś koks. To jest za dużo. Ja się nie dam rady. Nie, może dam, dobra. Dobrze, dobrze. Kuźwa, jakie to są za jakieś tanki, nie? To jest poziom easy, tak słyszałem. Nie chcę zginąć. Ja nic nie robię. Giń. Wiem, że to nawalanie w myszkę jest dołujące. Przepraszam was. Inaczej się nie da. Ta gra nie jest na wsad, tylko na myszkę. Giń. Giń. Nie dam sobie zginąć. Zostawcie moją fretkę. Trzeba było se kupić. Jezu. Skrzynka. Dobrze. O, chest przynajmniej jest. No nie mam klucza, serio. Lekkie kalosze. Oj Boże, Boże. Pamiętam, że gdzieś tu był klucz, nie ma klucza. Oj Boże, a tu jest przynajmniej ten. Dobra, idziemy dalej do gwiazdki. Kolejne jakieś. Ja biję tego Aksana całego. What the... Dawaj, Fredka. Dawaj, bij.
Jest, zginął. Osiągnięcie piątego odcinka. Jezu, odcinka, Jezu. Tego. No, jak to się nazywa? Poziomu. Już myślałem, że będzie równało się z cudem, ale ekwipunek jest pewnie pod jak inwentory. O kuźwa, ile tego jest. To wygrałem, ja nie wiem, gdzie sobie dodać. Na amulet. O, tutaj sobie dodam. Nie mogę? To gdzie to się daje? Jeszcze na pierścień, na amulet, na hełm. Chyba tutaj. Co to jest? Hultaja wzburzenia. A, to jest dla mojego pieska. O kuźwa. Tu są jakieś naramienniki, jest jakiś pistolecik. To chcę sobie wziąć. O właśnie. 22, a tu jest 48. Hacze może mieć dwie bronie, tak? Tam był ręcz. Aha, dobrze, rozumiem. To tam tak, tam to. Że to musiałbym mieć troszeczkę czasu, żeby się tym pobawić. Nie no, taki chyba kozak dobry jest. Dobrze, idziemy. Kuźwa. Ginć. Gincie. Pierwsza run. Fajna nazwa. Dobrze. Giń. Okej. Którędy ja mam tam iść? Tędy na szczęście. Myślałem, że trzeba zaś jakoś cofać. Coś podobnego. Cześć. Giń. Gdzie mam iść? Tutaj może. Potrzebuję klejnotu. No kuźwa, co zaś za klejnoty są? Potrzebne. Giń. Dzidomiot. To spolszczenie jest profesjonalne. Giń, giń, giń. Kryształ mocy. Aha, czyli to teraz muszę włożyć tam, okej.
Kamień, czyli tutaj muszę zobaczyć. Oj. Się teleportujemy. Kuferek. Kuferek. I jeszcze jeden kuferek. Dobrze. What the? Gincie. Oj, bozicku. Zabij. Dobrze, idziemy na razie. O, chyba tędy. O, kotlina czaszki jakaś. Czyli tu będą pewnie te szkielety. Giń. Czemu one się teleportują? Są, jest jeden szkielet. Kościasty wojownik. Dobrze. Kolejny kościasty wojownik. I przecież ich tu jest pełno, w trzy dupy wręcz. Gincie. To jest właśnie dobre na nich. O. Koniec many powiadasz, tak? A ja se pociskam w taki sposób. Szósty level. Szybko cisną się te levele. Gincie. Nice. Mikstura many, a to co? Jakiś topór, kasa. Topór, dobrze. Ciśniemy dalej. Są urny zaś. Droga do świątyni. Dobrze. Przy tym muszę zakończyć mój odcinek. Żegnam się z wami Awesome.pl i widzimy się w świątyni Źródliska. Do następnego.